Siemanko, Jakub Szyndlar z kanału C N C Krok po Kroku. Witam w Jszyndlar Extra. Dzisiaj kolejny materiał z, z konferencji techniczno-naukowej, drugiej już, realizowanej przez Branżowe Centrum Umiejętności w Pionkach. E, tematykę zobaczycie zaraz, to intro będzie powtarzane w każdym kolejnym odcinku, bo nie będę zapowiadał każdej osoby, bo ona będzie zapowiedziana już na scenie. Żeby nie przedłużać, lecimy z prelekcją.
Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, płytki ceramiczne są rozpoznawane od wielu lat, ale zanim o tych płytkach, to chciałbym powiedzieć słowo o katedrze, w której mam przyjemność pracować. Potem opowiem troszeczkę na temat ceramiki narzędziowej, porównania tych materiałów ceramicznych, wytwarzanie płytek, no i schematy urządzeń, oczywiście do spiekania, a potem przykłady składów chemicznych i przykłady obróbki. Na koniec oczywiście jakieś podsumowanie, wnioski. Katedra, w której pracuję, to jest Katedra Technologii Projektowania Maszyn. W sumie dziewięć osób, czterech profesorów, trzech adiunktów, jeden dydaktyczny pracownik i jeden pracownik warsztatowy ślusarz. Generalnie zajmujemy się, jak uczelnia, każda uczelnia, badaniami, pracami naukowymi, ekspertyzami, to w tej działalności B plus R, no i oczywiście dydaktyka, różnego rodzaju kursy, szkolenia, głównie z obrabiarek numerycznych, z programowania. Po prawej stronie jeden, jedno z laboratoriów, w tym przypadku laboratorium C N C. Jesteśmy pod patronatem wielu firm, koncernów, D M G Mori, Siemens, Heidenhain, Mitutoyo i tak dalej. I współpracujemy nie tylko z firmami lokalnymi, koncernami międzynarodowymi, ale również z instytucjami takimi jak chociażby Izba Przemysłowo-Handlowa Ziemi Radomskiej, Klaster Metalowy, C K Z I U numer dwa w Radomiu i tak dalej. Ważną dla nas sprawą jest to, że mamy autoryzację takich, jesteśmy autoryzowanym partnerem szkoleniowym takich firm jak Heidenhain, Siemens i Mitutoyo. Możemy w ich imieniu wystawiać certyfikaty osobom u nas przeszkolonym, które zdały oczywiście odpowiedni egzamin. No.
To, to widzę ciemność. O, już jest. No właśnie. Co to jest ta ceramika narzędziowa? No jest to oczywiście grupa materiałów ceramicznych, które są wykorzystywane do wytwarzania narzędzi skrawających. No i głównie charakteryzują się tym, że mają bardzo wysoką twardość po spieczeniu, odporność na zużycie, wysoką odporność na wysoką temperaturę, są obojętne chemicznie. No i najczęściej stosowane są takie typy ceramiki narzędziowej jak tlenkowa ceramika, głównie na bazie tlenku glinu, azotkowa, chociażby azotek krzemu, ceramika mieszana, z różnymi dodatkami, między innymi z dodatkiem węglika tytanu. O tym też tam dalej w prezentacji będę mówił, bo te ceramiki, które tutaj są wymienione, były również obiektem badań u nas w naszym laboratorium i w naszej katedrze. Oczywiście to jest na podstawie literatury, literatura jest pokazana na dole. No właśnie, od kiedy zaczęto interesować się ceramiką techniczną, ceramiką e, związaną z obróbką skrawaniem? Pierwsze jakieś początki były w latach trzydziestych. E, te badania wykonywali Japończycy, głównie na bazie tlenków aluminium. No i tu chociażby znana firma Toshiba, jedna z trzech pierwszych, które takie badania prowadziła. To były takie początkowe, wstępne, ale później dalszy rozwój ceramiki narzędziowej rozpoczął się od lat pięćdziesiątych, oczywiście ubiegłego wieku. No, były różne modyfikacje również tej ceramiki w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych. Dodawano różne domieszki, e, głównie różne węgliki i azotki. No i tutaj ważne jest, że w Polsce po raz pierwszy e, takie badania w latach sześćdziesiąt siedemdziesiąt wykonywał Instytut Obróbki Skrawaniem, Politechnika Warszawska i Śląska, a pierwsze wdrożenia między innymi oprócz narzędziowni w Rzeszowie i Kielcach również były w Radomiu. Także to jest informacja dla nas też e, ważna, bo no, byliśmy gdzieś tam na początku tej drogi w rozwoju ceramiki. No i później oczywiście kolejne lata, no to przeróżne modyfikacje z różnymi pierwiastkami, e, łącznie z regularnym azotkiem boru, czyli C B N-em, mm, i e, wzmocnione różnymi związkami chemicznymi.
Płytki te w tej chwili są powszechnie stosowane, jest bardzo dużo producentów płytek ceramicznych, no chociażby Sunquick, Seco Tools czy Kenmetal, ale oczywiście jest ich o wiele, wiele więcej, T S Implements i tak dalej. Teraz <clears throat> w jaki sposób wytwarza się te płytki? No są generalnie dwie metody wytwarzania płytek ceramicznych. Pierwsza metoda polega na tym, że mamy... Chciałbym zobaczyć, gdzie tu się naciska.
U góry chyba światełko laser.
Na samej górze przycisk chyba.
A, okej.
Jest, jest, jest.
Pierwsza <clears throat> metoda polega na tym, że w matrycy zasypany jest proszek, tak, ceramiczny z różnymi tam komponentami. No jest stempel górny, dolny, a tu w komorze zwykle jest to komora e, próżniowa. Jest generator impulsów, ale prądu stałego, tak? Więc <clears throat> metoda z prądem stałym. Druga metoda, kiedy mamy podobny układ, to znaczy jest komora, w której znajduje się stempel z matrycą, dwa stemple i matryca, czyli w formie tulei, tu jest proszek, a tu mamy prąd przemienny w częstotliwości takiej normalnej, czyli około pięćdziesiąt herców, ale bardzo wysokie natężenie prądu jest tutaj podawane i w związku z tym następuje spiekanie. O tym za chwilę później. Jeżeli można, to bardzo proszę ten filmik. I właśnie znalazłem ciekawego filmik z firmy Calano z Kalifornii, która pokazuje, ale nie mam obrazu.
CalNano, bringing next generation materials to market with cutting-edge technologies.
Wrzuć tą prezentację.
Nie mam obrazu.
Kurczę, nie ma go.
Spark plasma sintering, also known as field Nano, bringing
Panie Radku?
Jak zwykle problemy techniczne.
Jest pan Radek? Tak, bo tutaj musimy...
Chyba trzeba z prezentacji zrzucić.
Wrzucimy.
Tak, a uruchomić to jest paska.
Zrobimy tak. Tutaj zrobimy tak. To wyciągniemy tam, gdzie jest ten. Tu jest ten.
next generation
O,
Bardzo
materials
to weźmy to
ładnie ta firma pokazała, w jaki sposób właśnie spieka się ceramikę.
to market with cutting-edge technologies.
Więc to jest ta komora próżniowa.
Spark plasma sintering, also known as field-assisted sintering, is a modern consolidation and diffusion bonding technique suitable for almost all materials.
Jest tutaj matryca, dwa stemple, proszek, który się nasypuje, no i oczywiście nacisk od góry i od dołu powoduje sprasowanie tych, tego proszku.
Typically, the setup includes a graphite punch and die assembly with powdered or solid materials contained within. Depending on production and material requirements, sintering is typically conducted in a vacuum, inert, or forming gas environment.
Równocześnie oczywiście jest podawany albo Elektryczny, prądowy, albo po prostu, tak jak w naszym wypadku, bardzo wysoki prąd rzędu kilku tysięcy amperów.
Precisely controlled pressure is applied directly to the material in a uniaxial direction via the conductive punches. Heat is rapidly generated internally from pulsed high-density discharges passed directly through the tooling and material.
To są właśnie takie wyładowania międzycząsteczkowe, stąd się nazywa iskrowo-plazmowa, bo w czasie tych wyładowań jonizuje się tam całe to, cały ten, to powietrze, które jest tam wewnątrz i materiał wewnątrz tej komory.
This unique method allows for repeatable and rapid consolidation of various materials at lower temperatures than traditional techniques, allowing for greatly enhanced properties in many applications.
W konsekwencji powstaje jakiś spiek.
Find out more about how CalNano and S P S can help you develop your next generation product.
W naszym przypadku są to płytki skrawające, ale nie tylko, bo również były te płytki.
Myślisz, że uczenie się czata G P T da ci przewagę?
No,
Nie, nie da. I już powinno być.
dziękuję. <clears throat> Również były wykonywane płytki jako płytki ochrony do kamizelek kuloodpornych wielkości pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Ale skupmy się na e, płytkach do e, obróbki skrawania. Więc ten schemat, który przed chwilą widzieliśmy, to jest schemat przedstawiony na naszym e, slajdzie. Tu jest komora próżniowa, chłodzona wodą bieżącą. Wewnątrz stempel jeden, drugi, tu jest proszek, który chcemy spiekać. No i oczywiście nacisk z siłownika od góry. Tu transformator, natężenie prądu pięć sześć tysięcy amperów. Nacisk do czterdziestu pięciu megapaskali, temperatura do tysiąc osiemset stopni Celsjusza. Tu jest charakterystyka prądowo-siłowo-czasowa, czyli temperatura rośnie, kiedy naciskamy na proszek, tu uruchamiamy prąd, tak, prąd nam dochodzi w tym przypadku do dwóch tysięcy amperów. Cykl kończy się mniej więcej po stu trzydziestu sekundach i mamy płytkę gotową, spieczoną. W tej metodzie iskrowej ten czas jest znacznie dłuższy, a poza tym y, trzeba dodatkowe urządzenia do wytwarzania tych impulsów prądowych y, zastosować, więc generalnie metoda z transformatorem, który jest tutaj pokazany, jest o wiele tańsza. No i tutaj <clears throat> urządzenie, które jest u nas e, zbudowane i zastosowane. Oczywiście jest to bez obudowy. Tu jest cała komora próżniowa. Te rury to jest, to są rury, gdzie przepływa e, woda bieżąca. Tu jest transformator, o którym mówiłem, no i od góry jest siłownik, który ściska proszek, powodując e, jego spieczenie. E, To są właśnie matryca ze stemplami i płytka, która u nas została wykonana. I to jest płytka z węglika z kobaltem i z cyrkonem. Parametry spiekania tysiąc trzysta czterdzieści pięć megapaskali, czas do trzech minut, natężenie prądu trzy tysiące amperów, niskie napięcie. To jest charakterystyka tego procesu. No i oczywiście szybkość nagrzewania do trzystu stopni Celsjusza w ciągu minuty. Próżnia nie za wysoka, ale dziesięć do minus drugiej paskala. Przykłady płytek ceramicznych, które zostały wykonane, a potem niestety te płytki trzeba poddać procesowi szlifowania, e, nadać odpowiedniej gładkości, no i oczywiście sfazowania, żeby one nadawały się do użytku. Tutaj mamy składy chemiczne jednej i drugiej płytki. Przykładowe składy oczywiście, bo jest ich o wiele więcej, ale tak jak mówiłem, węglik, kobalt, cyrkon. Kobalt zazwyczaj jest jako spoiwo, żeby związać węgliki. Aczkolwiek za chwilę pokażę, że zrobiliśmy spiek z samego węglika i no, bardzo dobrze się sprawuje w czasie obróbki. Właśnie tu jest ta płytka z czystego węglika, nanowęglik, tak, twardość dwadzieścia sześć i cztery, przy kobalcie niewielki, e, niewiele tego kobaltu, bo osiem procent, twardość jest o dwie, dwie trzecie mniej więcej, o, znaczy o jedną trzecią niższe. No oczywiście odporność na pękanie jest gorsza, bardziej kruche są te czysto wolframowe, z kobaltem są bardziej elastyczne, ale zaletą tych pełnowęglikowych jest to, że w czasie skrawania, kiedy się wytwarza wysoka temperatura sięgająca powyżej tysiąca stopni, a na takich temperaturach pracujemy z, z ceramiką, kobalt po prostu zaczyna płynąć, no i tutaj zaczyna nam się to wszystko rozjeżdżać, tak? Struktury, struktura po udarowym niszczeniu, czyli pękaniu przy większych ziarnach, pękanie było transkrystaliczne. Jeżeli mamy ziarna z cząsteczkami chromu i azotku chromu, no to były pęknięcia międzykrystaliczne. To też ważna uwaga. Tutaj proszę zwrócić uwagę, Na podziałkę, jak róż, równomierny jest rozkład pierwiastków w płytce, tak? I to są płytki chromowo, tlenki chromu z azotkiem aluminium. Niestety nie mogę uruchomić filmu, ale robiliśmy badania płytkami ceramicznymi, tlenkowymi, tak? Obróbki, no właśnie tak mi się wydaje, obrób... Raz, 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 też chyba nie. Obróbki stali N C jedenaście L V, którą zahartowaliśmy do, a, podłożę może.
Recepturę
Do sześćdziesięciu, no nic, ale chyba słychać, nie jest to jakiś problem. Do sześćdziesięciu H R C. E, tu jest jedna z charakterystyk e, składowych sił skrawania. Nie odbiegają od typowych narzędzi skrawających. Porównywaliśmy z płytkami borazonowymi. Mniej więcej wartości sił są zbliżone. To jest płytka kwadratowa, tak? No i tutaj poszczególne, po poszczególnych etapach obróbki zniszczenia, tak? Czyli jakieś wykruszenia na powierzchni natarcia, wytarcia na powierzchni przyłożenia. No i tu płytka, która ma inny skład chemiczny, bo oczywiście też próbowaliśmy różnych materiałów w spiekaniu. Ta płytka, dziękuję. Ta płytka wytrzymała tylko jedno przejście i proszę zobaczyć, co się tutaj wydarzyło, tak? Ta jest po siódmym przejściu. To co tu. Chropowatość powierzchni na poziomie szlifowania. Po siódmym przejściu oczywiście, oczywiście kiedy już jest destrukcja płytki, ta chropowatość rośnie. O, udało się. Proszę bardzo. To pięknie. To w każdym razie tak, tak wygląda obróbka. To jest wykończeniowa, tak? Tego, tej stali N C jedenaście L V. Trwałość ostrza, w zależności oczywiście od kompozytu, który tutaj jest. Tu jest chrom, aluminium z magnezem, z tytanem. No to oczywiście różne te charakterystyki, ale generalnie przy tych prędkościach wyższych, powiedzmy około dwustu metrów na minutę, no to jest poziom mniej więcej tam około dwunastu minut. Czyli Jeżeli damy bardzo wysoką prędkość skrawania, no to oczywiście ta trwałość ostrza nam zdecydowanie maleje, tak jak zresztą jest przy każdych narzędziach. Tutaj powinniśmy mieć film obróbki takiej tarczy. Nie wiem, czy to się uda. Wątpię chyba. No ale jak nie, to może, <clears throat> może tutaj będziemy mieli okazję. To są badania, które były wykonywane u nas w laboratorium. W takim dużym projekcie e, badaliśmy obróbkę zgrubną e, stopów e, Inconel, znaczy Inconelu siedemset osiemnaście. I mm, była to głowica Sandvika e, z płytkami okrągłymi, ceramicznymi, czyli Sialon sześćdziesiąt sześćdziesiąt. Mm, oczywiście różne parametry skrawania, doszliśmy do tysiąca metrów na minutę prędkość skrawania, głębokość y, półtora milimetra i posuw zero przecinek piętnaście milimetra na ostrze. Także to widać obok tutaj, jak ta obróbka, o właśnie, jak ta obróbka przebiegała. To któreś tam przejście, ale widać, że te iskry, które się sypią spod y, y, narzędzia, no, powodują, znaczy można się domyśleć, że temperatura skrawania jest bardzo wysoka, zresztą to samo widać tutaj obok, tak? No i płytka oczywiście, już kończę, tak. Płytka oczywiście nowa i po zużyciu. E, dlaczego o tym mówię? Dlatego, że w tych superstopach, a w tym przypadku w Inconelu, pod wpływem nacisku powstaje odkształcona warstwa, w zależności od zniszczenia płytki, ale również powstaje biała warstwa, która jest bardzo niebezpieczna, szczególnie w lotnictwie, w tych odpowiedzialnych konstrukcjach, więc po obróbce zgrubnie, zgrubnej bezwzględnie trzeba wykonać obróbkę wykończeniową, żeby te odkształcenia i tą białą warstwę usunąć. Nie będę tu już pokazywał dalej. To akurat tytan, po środku tytan, ale to może już dajmy temu spokój. No i oczywiście charakteryzuje się ceramika narzędziowa bardzo dużą twardością, odpornością na wysoką temperaturę. Jest, e, nie jest wrażliwa na, e, na uderzenia. Znaczy jest wrażliwa na uderzenia, nie jest odporna na uderzenia. Oczywiście płytki z ceramiki są tańsze od węglikowych, no i oczywiście do materiałów hartowanych przy doborze odpowiedniej ceramiki i parametrów może zastąpić szlifowanie.
I właściwie nie będę dalej już kontynuował. Dziękuję bardzo, bo chyba czas się skończył.
Dzięki śliczne, jak zwykle za poświęcony czas. Mam nadzieję, że ta prelekcja również do Was trafiła i że dowiedzieliście się, tak jak ja, czegoś nowego. Za tydzień kolejna prelekcja, a w piątek kolejny odcinek, w poniedziałek kolejny podcast. Wiecie, znacie tę rutynę. Do zobaczenia.